Przesłanie prawdy moje Mojżesza Bogusława Gas. Ezoteryczne bagno. Ezoteryka, tak jak kościoły, panoszy się na ziemi. Wskazuje to, co ma bardzo niskie wibracje, czyli ściąga wszystko do ziemskiego. Posługują się różnego rodzaju narzędziami, które skierowane są do ziemi, czyli w dół. Odczuwanie zostało zastąpione przyrządami typu wahadełko, różdżka i wiele jeszcze innych przyrządów radiestezyjnych. Wszystkie te urządzenia działają skierowane w ziemię i też czerpią stąd energię. Żadne z tych urządzeń nie jest skierowane do Stwórcy, aby mogło być zasilane energią płynącą od Stworzyciela. Radiesteci i inne grupy ezoteryczne organizują pseudokursy rozwoju duchowego. Na takim kursie pokazują i uczą tylko o rzeczach przyziemnych, a o prawdziwym rozwoju duchowym w ogóle nie ma mowy. Ziemski twór biorący udział w takim spotkaniach tylko jeszcze bardziej się pogrąża, a nie odnajduje drogi wiodącej w kierunku światła. Karty tarota i w ogóle karty to największe ciemności i pokazują drogę tylko do upadku, a nie wzlotu duchowego. Wszystkie precjoza typu pierścieni Atlantów, krzyże i inne insygnia narodu upadłego niosą tylko nieszczęście dla tych, którzy noszą te insygnia precjoza. Posługując się przedmiotami radiestezyjnymi, zagłębiacie się w ciemne nurty, z których jest bardzo trudno się wyzwolić. Bioenergoterapia, radiestezja, wróżenie, karty tarota to największe bagno ciemnych nurtów. Ziemskie twory, jeżeli chcecie przetrwać wydarzenia, zerwijcie z tymi nurtami. Zacznijcie poszukiwać drogi rozwoju duchowego, która zawiedzie was do bram raju duchowego.